Cześć wszystkim, z tej strony Mrużka, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Not So Berry generacji drugiej. Jak widzicie, Roma spogląda w niebo i się zastanawia. E, a tak serio dodałam parę rzeczy, w sensie parę rzeczy. Dodałam kilka, dodałam jedną rodzinę w zasadzie z nastolatkiem i poprzerabiałam kilku nastolatków, także mamy tak jakby pięciu albo sześciu kandydatów. Nie powiem Wam dokładnie, chyba, chyba sześciu, ale być może pięciu. Dla właśnie dla Romy. Tak poza tym nic tutaj nie zmieniałam. Jak widzicie tutaj e, sobie stoją. Na przykład mamy tutaj Stanisława. Stanisław teraz wygląda całkiem git. Ale mam tutaj takiego jednego kandydata. On mieszka... Ciekawe, czy ja bym doleciała stąd. Nie, no na tej innej części nie, nie dam rady. W każdym razie mieszka rodzina. Ja bym chciała właśnie, żeby karty popoznawała parę osób. Też słyszałam, że... Dziękuję właśnie za podpowiedź, że jak się ma cechę świetnie całuje, a ona chce kogoś pocałować, to jej ustawimy, to charyzma lepiej leci. To ja bym to w sumie kupiła. O ile nas stać, bo, bo może nas nie być stać na coś takiego. No, nie stać nas. No i ogólnie mój plan na dzisiaj jest taki, żeby Roma sobie trochę porozwijała charyzmę i żeby ponawiązywała sobie jakieś relacje. To muszę jeszcze eurokować? Już myślałam, że wiecie, że jak ma dziesiątą karierę, to ona już wszystko yy, ogarnęła sobie, w sensie, że już nic więcej nie może zrobić. Mara trochę nie wie, co ma ze sobą zrobić. Jakoś, nie wiem, chyba się czuje trochę niepotrzebna, albo chce się trochę przyatencjonować, bo ona łazi po pokoju i budzi dziewczynki co chwilę. A chciałam po prostu, żeby zjadła i wiecie, i poszła spać, nie? Możesz też wytrzeć. O, to fatalnie, prawdę mówiąc. Gorzej być nie mogło. To jest nasza nowa Dora Drake. Sama ją zrobiłam. Nie jest jakaś idealna. A tego kolczyka to ona akurat chyba nie miała. Powiem wam szczerze. I w ogóle tego stroju nie miała. Ja nie wiem, co to jest za strój. I on też nie miał tego stroju. To jest jej mąż. I tu kurde ma jeszcze jakieś kolczyki. Nie wiem. Ale myślę, że to jest jej wpływ. Ale tak na siebie patrzą, powiem szczerze. Dziwnie. No w każdym razie to jest małżeństwo i oni mają syna. I jak możecie się domyślić, ten syn... Jezu, co oni mają z tymi kolczykami? Ten syn y, będzie jedną z osób, które, którymi my będziemy zainteresowani, nie? Okej, powoli nam rodzina wstaje. Znaczy bardzo powoli, prawdę mówiąc. Ale nawet o takiej rozsądnej godzinie. Myślałam, że wstaną wcześniej, prawdę mówiąc. No ale jak się tak wszyscy zerwą, to faktycznie jest to kłopotliwe. Siusiu się chce. Dobra, to leć sobie. Tu jest siusiane. To weź sobie od razu prysznic. A co ci jest?
Paskudna armatura? No cóż, tu cały czas jest syf. Ale ty, Max, to w zasadzie to ty powinieneś to sobie ogarnąć, bo ty jesteś chyba yy, złotą rączką. Przynajmniej aspirujesz do czegoś takiego. O, obiad z tatą. Możecie nawet sobie wypić lemoniadę, bo macie tak akurat weekendzik. Pójdziemy sobie w ogóle dzisiaj do restauracji. Całą rodziną? No myślę, że całą rodziną. A wy już zjedliście. My byśmy mogli sobie pójść do tej restauracji tak na śniadanko. Mara jeszcze nie sta... To weźcie, nie jedzcie, trochę będziecie głodni, ale nie, nie do tragedii. Ty idź sobie, nie jedz, nie jedz, Roma. Weź sobie poćwiczysz charyzmę, bo ja bym chciała naprawdę, ja wstawiłam tą restaurację, co ją zbudowałam ostatnio. Chciałabym zobaczyć, czy wszystko tam ładnie działa i... I też po prostu wyjść sobie tak jakoś rodzinnie, tak żeby też coś tam ogarnąć od czasu do czasu, no i może kogoś tam poznasz. I w ogóle mi się wydaje, że, że ja mam w M C Command Centerze tak ustawione, że ty możesz też zarywać do młodych dorosłych, więc w sumie niekoniecznie miało to sens, że ja się tak starałam i ogarniałam tych nastolatków, ale no nie no, jednak dorośli, młodzi dorośli, no nie no, no powiedzmy, że ona ma teraz tak jakieś, nie wiem, szesnaście lat, a ci młodzi dorośli to mają osiemnaście, no to jest raptem dwa lata różnicy, to jeszcze bez tragedii, nie? No i mamy święto, Dzień Pirata, no idealnie. Weź, napełnij jeszcze miseczkę. No co, ty będziesz robiła jedzenie? No i zmarnowałaś. Dobra, budzimy tą Marę, ona sobie najwyżej weźmie, nie wiem, koktajl wypije tam jakiś. Idziemy. I rezerwujemy sobie stolik na zewnątrz, jakiś sześcioosobowy, no najpewniej ten po prostu, nie? A kto tu pracuje? Bo to mnie zawsze ciekawi. Ojejku, Don Lothario jest szefem sali. Max jest kelnerem. Ej, fajnie, fajnie to wygląda. Jestem zadowolona. To jest krytyk kulinarny. O kurczę. Dla Maxa i Mary może jakieś e, winiacze? Ale nie za drogie. <laughs> Myślałam, prawdę mówiąc, że tutaj kogoś spotkamy. Mogliśmy sobie też w sumie tutaj usiąść, u góry. Chociaż tu nie ma miejsc dla sześciu osób. Co te baby tak cały czas tego Maxa do siebie zapraszają? Ja nie wiem. Niewygodnie? Jak to? A czemu ty syfisz tutaj? Znaczy, no dobra, w sumie możesz, ale... Dlaczego w sumie? No zobaczcie, <laughs> ona to teraz będzie musiała wycierać bidulka. Któż to jest kelnerem? Ja myślę, że Romę zainteresowała ta postać. Ahoj. No nie no, kelnerów to tu mają całkiem, całkiem, prawda? <laughs> Ej, ale taki kelner to jest niezły. W sumie, w sensie wiecie, że on tak szybko lata, nie? Możemy też zakończyć wtedy posiłek chyba, nie? A nie, chyba nie możemy. Bo te jeszcze się modlą zamiast jeść. No zjedz to, no one są głodne cały czas. Proszę to dojeść. Dobra, idziemy stąd. No nie, nie zjadłyście, to nie mogę po prostu. No ja Kończymy ten posiłek. A ty już jesteś flirciarska, dobrze. Musimy się tobą zająć. Dziękujemy. Trzymaj się, papa. Dobra, spoko, idziemy stąd. Roma postanowiła w ogóle, że się jeszcze będzie chciała przejść, bo tak ma taki humor, jest tak cieplutko i w ogóle, a jej trochę zabawy brakuje, ale to tam swoją drogą. Niech oni już sobie tutaj zostaną, a ja wam pokażę tego, tę nową rodzinę. Co do jeszcze aspiracji Romy, no to ona jest taka całkiem parszywa, ta aspiracja, ale tak sobie myślałam, że po prostu Roma czuła się troszeczkę odrzucona przez swoją rodzinę i raczej czuła, że to Mora jest taka, wiecie, bardziej kochana. Yy, dodatkowo jeszcze prawie zginęła w pożarze i jej to trochę, wiecie, trochę jej siadło na psychę i ona teraz tak za wszelką cenę pragnie miłości, ale pragnie jej już tak, wiecie, za dużo troszkę, nie? No, dlaczego ty myślisz o takich rzeczach, jak jesteś dopiero nastolatką, ale już za jedenaście dni nie będziesz. No nieważne, w każdym razie, nie wiem, czy pamiętacie ten dom, on tak to trochę średnio pasuje, no ale stwierdziłam, że dobra, niech będzie. Tu są drzwi wejściowe, nie? Nie? To są drzwi wejściowe? Absurdalne. No bo widzicie, tu jest jakby pokój tego nastolatka, którego chcemy poznać. Ma tak jakby w piwnicy pokój. Trochę głupio to wygląda, ja wiem, no ale nawet mi to pasuje. A on jest tutaj. O! Możesz go poznać w taki sposób. No jego akurat stworzyłam w całości. Zostaw to, bo ja ci to... Sp- nie, ja jej to sprzedam, bo ona za, za bardzo się tym zajmuje. W sumie moglibyście sobie po prostu popatrzeć w chmury, to by było najmądrzejsze i najszybsze. O, mogę wam tutaj jego z bliska pokazać. Wygląda w sumie git. W sumie ładnie nawet razem wyglądają. Ja myślę, że wyrzucimy z naszego klubu niestety Stefana. <laughs> Stefan, sorry. Chociaż Stefana. Może Ewę. Już jesteśmy trzy baby, to możemy dodać sobie tutaj właśnie Dina. Stefana będę musiała ogarnąć potem. To idziemy sobie gdzieś razem z nim. Generalnie jej bardzo Dean wpadł w... O kurczę, a co tu się stało? O, tu jest w ogóle... Nie, to nie jest kolejny ziomeczek, ale... Przy... Aha, bo ma taką samą koszulę, dobra. E... Jej się ogólnie bardzo podoba Dean, ale to wiecie, to jest rówieśnik i tak dalej, ale ona się dzisiaj bardzo zafascynowała. Yy... W ogóle to ja bym tańczenie też tutaj dodała jako ten. Ona się bardzo zafascynowała dzisiaj Kalebem. Wiecie, o co chodzi. Tak jak go zobaczyła, to, to wiecie, to tak ją... No bo to jednak wampir, wiecie, o co chodzi. <laughs> Dobra, oni się już przyjaźnią, więc w sumie mogłabyś spróbować coś tam romantycznego walnąć. Odważną gadkę na podryw możesz walnąć, myślę, że dasz radę. <laughs> Chyba się udało. Dobra, jesteś bardzo flirciarska też. Pocałunek z pasją, wręcz rumę. Rumę, różę. Wiecie, ja myślę, że to taki w ogóle jej pierwszy, jaki... O, w ogóle ona jest bardzo zmęczona. To dawaj buzi i, i lecimy. Z... Chociaż ty jesteś troszeczkę zmęczona.
To dawaj ten pierwszy pocałunek. Okej, to to mamy za sobą. Czemu ten Dominik jest duchem? Ja tego nie rozumiem. Ja bym chciała, żeby oni byli razem, tylko zaproponuj... Wiecie co? Jutro. Jutro to ogarniemy. A ty śpisz gdzieś tam na kanapie? Dobra, idziemy siostrę zaprowadzić na chatę. Się zastanawiam, czy trochę tej wyprowadzki nie przyspieszyć na zasadzie takiej, tak wiecie, jak mieliśmy z Kartią. Dajcie mi znać, czy właśnie stwierdzacie, że byłoby to spoko, gdyby yy, Roma się wyprowadziła. Tak o, po prostu już. Bo, no mówię, mnie to trochę już zamęcza. I teraz mi się przypomniało, że nie wiem, czy mamy cechy parceli. Oczywiście, że nie mamy. No to ja coś wymyślę, poczekajcie. Ale powiem wam szczerze, że albo jestem głupia, ale tu nie ma nic na charyzmę akurat. No i możemy też to, nie wiem, na razie tak sobie zrobimy. Zdecydowanie chciałabym się wyprowadzić. Ja myślę, że też może, nie wiem, Roma za szybko chciała dorosnąć i to też może być powodem, dla którego właśnie ona e, tak, nie wiem, troszeczkę no takie dziwne decyzje w swoim życiu podjęła, podejmowała, wiecie o co chodzi. Ty też sobie weź prysznic, tylko weź go tutaj. I już się przestraszyłam. No ja już nie wiem po prostu, co ja mam tymi simami robić, wiecie? Albo no nie wiem, zwołaj sobie klub, niech oni tutaj w sumie zrobią oblężenie, to wszyscy tu przyjdą. No gdzie ten nasz klub? Gdzie oni są? Nie wiem, przybagowana jest jakaś ta parcela. Wchodzą jak do siebie, ale potem zwołuje się spotkanie klubu i nie przychodzą. Nie wiem, o co chodzi. No na chacie u nas ich nie ma. Nigdzie tu w pobliżu ich nie widzę. Tu jest na przykład ojciec Dina, ale nie wiem, dlaczego pływa w ubraniu. Zdecydowanie mu takiego ubrania nie dałam. Ci sobie spacerują w ogóle przez morze. Nie wiem, strasznie tu jest dziwacznie, powiem wam szczerze. Dobra, idziemy sobie. Dobra, powiedzmy, że poszliśmy sobie na... One nawet kurteczki mają takie same. Powiedzmy, że poszliśmy sobie... Co ty masz na sobie? Mam nadzieję, że masz lekarstwo. Któraś z was powinna mieć w wyposażeniu. Hm, albo, albo nikt. Jednak wróciliśmy do domu, bo Roma <laughs> naprawdę bardzo źle się czuje. No musimy zamówić te lekarstwa. W sensie jestem przekonana, że ktoś ma w wyposażeniu lekarstwa. No ma, Max. osiem. Dzięki, Max. Możemy w sumie wracać tam. No idziemy, bo nie, słabo mi się tu robi, jak widzę tu, tutaj tylu tych simów do ogarniania. Teraz członkowie klubu? Nie rozumiem. W każdym razie, krótka piłka. Hej ziomeczku. Chcesz być naszym...
Czemu nie możemy go zapytać, czy zostanie naszym tym? No zapytaj, czy jest w związku. Że zakończ spotkanie. O, ty też możesz zapytać, czy jest w związku, bo może jest. Ojej! <laughs> Ta, ta twarz! Proszę, Mora, idź stąd! <laughs> Dlaczego my nie możemy? Ale to będzie kłopotliwe wtedy, bo...
Melanie.
No i on sobie poszedł. Po prostu. Tak on sobie poszedł, Jadwiga sobie też poszła. Roma się czuje trochę taka, wiecie. No i sobie tak pomyślała o Kalebie, więc możemy pójść się spotkać gdzieś z Kalebem. Tylko z tego co mi wiadomo, on nie jest sam, w sensie nie jest samotny. Ale myślę, że dla Romy to nie jest żaden kłopot. Bo ona tak moralnie jest taka średnia. <laughs> Powiedzmy sobie szczerze. Byliśmy sobie tutaj z Kalebem. Kaleb wygląda tak pięknie. O Jezu. <laughs> Ja mam największą sła- największą słabość do tego sima. No, w sumie ładnie im idzie nawet ta relacja. Szybciutko. Ile tu osób? On jest ambitny. No, powiedzmy, że nam to imponuje. O, o kurczę.
Mibwa.
Tylko znowu materialista. No ona jest snobką. W sensie jeszcze nie jest, ale będzie. Strasznie szybko im lecą te relacje. Zobaczcie. O, zobaczcie, już są przyja- przyjaciółmi, więc w sumie możesz zapytać, czy jest w związku. Dobrze spędzać z tobą czas. Naprawdę lubię, gdy jesteś w pobliżu. Mam nadzieję, że twoje odczucia są podobne. Kolejne odczucie ma. Ale chociaż to jest odczucia Roma do Kaleba. A nie. Najpierw chyba miała Roma, chociaż nie wiem. To jest jego... On jest w ogóle małżeństwem z tą L. Wiecie, tą tam y, z tego, z Krainy Magii. Tą mentorką, ale... No kogo byście wybrali? Tamtą mentorkę czy <laughs> Romę? No są małżeństwem. Ale to nie jest dla nas żaden kłopot. Tak myślę. W sensie, no chyba, że dla Kaleba będzie, ale myślę, że nie.
Bonsa.
No pewnie, że no kto tam się jej oprze. No i mamy pierwsze buzi. Chyba było git. Spoko. O, poproś o zostanie chłopakiem. No, no to mamy chłopaka. No to mamy sobie takiego Kalebika. Nie ukrywam, to jest naj... najlepsza partia. I on sobie poszedł, zniknął po prostu. No dobra, ale no mamy chłopaka. A jak go... Nie, bo może się coś odbagowało. <laughs> To jest takie okropne, co my robimy. Jestem bardzo niepocieszona z tego powodu. O, poproś o zostanie chłopakiem.
Dobra, wspaniale. Czyli w zasadzie już mamy dwóch chłopaków. Teraz możemy sobie pójść na dwie randki. <laughs> To okropnie to wygląda, ale jakoś tak mi pasuje. Ona jest taka szczęśliwa w tym, nie wiem, tak mi to idealnie pasuje. Dobra, jesteśmy w domu. Mora czeka na nas, żebyśmy zdały relacje z randki, a tu były dwie randki. Ja wam mówię, ale jestem tak zachwycona <laughs> tym wszystkim, nie wiem dlaczego, w sensie to jest tak okropne, ale tak mi się podoba <laughs> strasznie. Fajnie, fajna, miła odmiana po prostu, bo wiecie, normalnie ja tak nie gram, ale właśnie to jest fajne, <laughs> że w tym wyzwaniu mogę. Bo zobaczcie, mamy dwadzieścia tysięcy, nie? To tyle mniej więcej by potrzebowała Roma, żeby się po prostu wyprowadzić. Nie wiem, za co ona się będzie utrzymywała. No chyba, że coś fabularnie wymyślimy, albo... No nie wiem, no nie, no to takie trochę słabe. Nie no, fajnie by było, gdybyś ty, Mara, troszeczkę zarobiła hajsu dla niej. Ale to jest drogie. W sensie, to już sprzedam, żeby miała po prostu po jednym, a po co jej dwa, nie? A nad resztą to się zastanowimy. Ale to było bardzo drogie. Kapsułę możemy sprzedać. Eee, to w sumie też możemy sprzedać. No i tego sprzedawania byłoby tak dużo, że ja myślę, że wykręcilibyśmy, żeby właśnie to, żeby jej zostało, im zostało tak z dziesięć tysięcy, a ona bym chciała, żeby wzięła tak dwadzieścia pięć, wiecie o co chodzi. I to by było git, bo ja nie chcę też, też tak, o nie, tego bym nie chciała sprzedawać, to bym chciała dać w zasadzie Romie. Nie chciałabym, żeby wiecie, żeby było tak, że o, teraz weźmiemy sobie jakieś czterdzieści tysięcy, jakąś ultra hawirę i o, jakby wiecie, za każdym razem niech jest to jakieś minimalne chociaż wyzwanie, yy, też finansowe, no bo w czwórce to, to finanse to nie jest żaden problem. Dlatego dla mnie jakby spoko, jak ona by miała to sobie to bazowo dwadzieścia tysięcy, jakoś by przeżyła, prawdę mówiąc, te no raptem dziewięć dni, no bo zaraz już będzie dziewięć dni. I tam myślę, że będzie jej tak trochę komfortowi, bardziej komfortowo, o tak to powiem. No bo ta generacja została już skończona i nie wiem, czy jest sens się tak bardzo zajmować nimi wszystkimi. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. Kiedy to tylko o nią nam chodzi. A jak już jest wszystko gotowe, no jest nastolatką, może sobie w pełni żyć. I dajcie mi też znać gdzie. Bo ja myślałam o San Myshuno i też właśnie pomyślałam, że skoro jej nie stać, to w zasadzie ona by mogła wynająć mieszkanie. I to by nam wszystko załatwiło, no bo wtedy dziesięć tysięcy zostawilibyśmy im, Mara by resztę ogarnęła sobie mniej więcej, załóżmy. Ona by wzięła dziesięć tysięcy, no i elegancko, i by się mogła wyprowadzić, więc w sumie dajcie mi znać, czy wam to pasuje, ale ja najpewniej tak zrobię, bo już powiem szczerze, mam leciutko dosyć grania nimi wszystkimi. A no chciałabym już tak, wiecie, taką pełną świeżość, żeby już było wszystko na zielono i tak dalej, a nie tutaj, wiecie o co chodzi. Także no w następnym odcinku się po prostu przeprowadzamy. Także o, zobaczcie jak Roma się cieszy z tego powodu, także o, jeszcze wam pokażę. Ostatni raz widzicie w zasadzie, no nie no, na pewno jeszcze zobaczycie ten dom, ale już w następnym odcinku w nim nie będziemy.
Tych bohaterów też Wam jeszcze po raz ostatni pokażę. Na pewno to jakoś to poprowadzę, wiecie, no Morą nie gramy, więc w zasadzie możemy jej relację z Jadzią rozwinąć, żeby one już, nie wiem, były w związku, nie? Jeżeli chodzi o, o Marę, no na pewno będzie nas nieraz odwiedzać. Smutno trochę, że, że ją zostawiamy, no ale takie życie, prawda? Trzeba się usamodzielnić. Także Roma ma taką, taką ciągawkę chyba do bycia bardzo dorosłą i niekoniecznie mądrze to chce udowodnić. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. Także, no dobra, ja będę kończyła. Dajcie znać, czy podobało Wam się to, co tutaj w ogóle w całym odcinku się wydarzyło. A ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Zapraszam Was do oceniania, komentowania, subskrybowania, na Instagrama, na grupę, na Discorda, linki w opisie. Życzę Wam miłego dnia, zdrówka, no i do usłyszenia w kolejnym filmie. Na razie, cześć!